Wendy Harris wróciła do domu, ledwo trzymając się na nogach ze zmęczenia. Ostatnio wydarzyło się tak wiele. Praca, dom, chory mąż, a do tego syn, który również potrzebował matczynego uczucia i uwagi. Trzynastoletni Bobby nigdy nie sprawiał jej problemów. Ponadto pomagał w domu, dobrze się uczył, chcąc zadowolić matkę ocenami. Na samą myśl o synu na ustach Wendy pojawiał się słodki uśmiech. Bobby był jedynym jasnym promieniem w jej życiu. Do tego praca, pracownia krawiectwa modowego, w której Wendy udało się połączyć zawód krawcowej i projektantki mody. Masz złote ręce i do tego świetną wyobraźnię. Sam mogę o tym tylko marzyć, powiedział właściciel studia David Hall. Byli mniej więcej w tym samym wieku, ale traktowali się nawzajem z wyjątkową uprzejmością i nigdy nie przekraczali granicy tego, co było dozwolone. Wendy czuła, że David ją lubi, ale ona była zamężna, co oznaczało, że wszelkie myśli o możliwym romansie zdecydowanie odrzucała. Co więcej, nie mogła opuścić męża, który potrzebował jej pomocy i od dziesięciu lat bezskutecznie zmagał się z ciężką chorobą. Wcześniej wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Ethan pracował w firmie budowlanej i otrzymując kontrakty na prace remontowe, podróżował po całym kraju. Dzisiaj kładł fundamenty pod dom w Oklahomie, a jutro malował fasadę szkoły podstawowej w Maine. Przyjaciele wielokrotnie powtarzali Wendy, że przy tak napiętym harmonogramie Ethan może mieć romans na boku. Ona w to jednak nie wierzyła. Nie, mój mąż taki nie jest, a praca to nie jego wina, że na jego usługi jest tak duże zapotrzebowanie. Wendy naprawdę tak uważała. Potem do domu rodziny Harrisów zapukały kłopoty. Ethan zachorował w pracy i stracił przytomność. Na szczęście koledzy w porę wezwali pogotowie i młodego budowniczego udało się uratować. Jak się później okazało, u Ethana zdiagnozowano dość rzadką chorobę serca, która z niewiadomych przyczyn nie była wcześniej wykryta. Wszystko pomimo tego, że matka Ethana była lekarką, choć o nieco innej specjalności. To wszystko twoja wina! Częste zmiany klimatyczne, długie podróże, a wszystko po to, by zapewnić tobie i dziecku dobry byt! Oburzyła się Priscilla Moore. Wendy patrzyła na teściową ze łzami w oczach i nie wierzyła, że to wszystko rzeczywistość, a zły sen.
Sam Ethan wybrał tę pracę i w chwili poznania swej przyszłej żony był już budowlańcem. Więc co było niby winą Wendy? Bo nie powstrzymała go od robienia tego, co chciał? Po operacji Ethana komisja lekarska stanowczo zaleciła mu, aby raz na zawsze pożegnał się z pracą fizyczną. Ale nie umiem robić nic innego. To co teraz? Jak mam utrzymać rodzinę? Pytał młody budowniczy ze smutkiem w głosie. Wendy starała się jak mogła wesprzeć męża w trudnych chwilach. Okazało się to być trudne. Ethan zamknął się w sobie i dosłownie pogrążył w chorobie. Wendy musiała wziąć na siebie wszystko. Łącząc pracę z życiem rodzinnym, praktycznie zapomniała o odpoczynku. Ethan niewiele pomagał i całymi dniami leżał w łóżku, rozmyślając o tym, ile lat dał mu jeszcze los. Kochanie, nie możesz tak robić, bo całkowicie osłabniesz. Nikt z nas nie ma możliwości poznania swej przyszłości, dlatego marnowanie na to czasu wydaje się być po prostu głupie. Wendy próbowała przekonać męża. Wszystko jednak na marne. Ethan uparcie odmawiał zaakceptowania rzeczywistości taką, jaka była, nadal rozpamiętując przeszłość. Wendy po prostu nie miała na to czasu. Młody Bobby wymagał uwagi i troski, a ona w pracy musiała dawać z siebie wszystko, by pracownia przetrwała i otrzymywała nowe zamówienia. David rozumiał, jakie to trudne dla Wendy, dlatego od czasu do czasu starał się dawać jej premię. Będąc inteligentnym i dalekowzrocznym przedsiębiorcą, wiedział, że tak cennych pracowników nie można wyrzucić. Dlatego należy ich chronić i pomagać im na wszelkie możliwe sposoby. W czasie, gdy Wendy pracowała dla Davida, zamówienia wzrosły niemalże trzykrotnie, a sama pracownia zdobyła kilka nagród na szczeblu krajowym i międzynarodowym. Pewnego dnia właściciel studia otrzymał zaproszenie do wzięcia udziału w pokazie mody, który miał odbyć się w Nowym Jorku. Wyobraź sobie, Wendy, otworzą się przed nami nowe możliwości, a poza tym w końcu nas zauważą! Krzyknął David z nieukrywaną dumą w głosie. Oczywiście Wendy cieszyła się z takich sukcesów. Z drugiej strony kobieta doskonale rozumiała, że była zwykłą krawcową, która w wolnym czasie projektowała ubrania. Czas jednak mijał. Ethan wciąż był pogrążony w smutnych myślach, a Bobby dorastał i niedawno skończył trzynaście lat.
Minęło dziesięć lat, a w życiu Wendy praktycznie nic się nie zmieniło. Była jeszcze pewna dobra wiadomość. Jako że Ethan bezpośrednio w pracy doznał zawału serca, kierownictwo firmy budowlanej wypłaciło mu pokaźne odszkodowanie, które trafiło do jego matki. Za te pieniądze Priscilla Moore kupiła sobie samochód. Ethan kupił natomiast najnowszy laptop, na którym zaczął doskonalić umiejętności programowania oraz edycji wideo. Wendy też coś dostała. Był to robot kuchenny przeznaczony do przygotowywania zdrowego jedzenia dla Ethana. Zakupiono go tylko w tym właśnie celu i zdaniem Priscilli synowa po prostu nie zasługiwała na nic innego. Wendy tak bardzo marzyła o własnym samochodzie, przynajmniej jakimś używanym. Byłaby to dla niej prawdziwa pomoc w pracy. Tym bardziej, że wkrótce miała realizować kontrakty z niektórymi firmami aż z Nowego Jorku. Priscilla Moore miała własną wizję sytuacji i dlatego dbała tylko o swojego syna. Wendy nawet to rozumiała, bo sama była matką i wychowywała syna w zasadzie sama. Od czasu do czasu Ethan brał udział w pracach domowych, ale robił to na tyle rzadko, że praktycznie nie przyniosło to żadnego pożytku. Wendy już się z tym pogodziła, zdając sobie sprawę, że jej mąż przeżywa ciężkie chwile. Jednocześnie celowo nie doceniła własnego zaangażowania, jakby zawstydzona, że choroba dotknęła Ethana, a nie ją. Jej przyjaciele rywalizowali między sobą w zwracaniu uwagi na to, że Wendy w ogóle nie dbała o siebie i niezwykle ciężko pracowała dla dobra swej rodziny. No cóż, jak mogłoby być inaczej? Ethan i ja jesteśmy małżeństwem. Jak mogę go zdradzić w takim momencie? Poza tym Bobby ma trzynaście lat. To taki kłopotliwy wiek. Jeśli przegapi się ten moment w wychowywaniu, będzie za późno, powiedziała Wendy. Przyjaciele tylko kręcili głowami. David wielokrotnie sugerował Wendy, że ta za dużo pracuje, ale na niewiele się to zdało. Wendy patrzyła w przyszłość, spędzając dwanaście godzin dziennie w warsztacie. Młoda krawcowa tak bardzo chciała zdobyć nagrody na wystawie w Nowym Jorku, że nie mogła myśleć o niczym innym. Tego dnia, wracając o zmroku z pracy, Wendy czuła, że dzień nie poszedł na marne. W domu czekał na nią ukochany mąż i syn, który zachowywał się już jak dorosły. Zbliżając się do drzwi, Wendy zauważyła, że rower Bobiego nie stał na swoim miejscu. A, pewnie biega z przyjaciółmi. Jeszcze pół godziny i będę musiała po niego zadzwonić, żeby niebawem wrócił, pomyślała z uśmiechem kochająca matka. Drzwi były otwarte, co zaskoczyło Wendy. Zwykle Ethan wolał je zamykać, bojąc się, że do domu ktoś się włamie, a on ze względu na swoją niepełnosprawność nie byłby w stanie stawić żadnego oporu.
Wendy przekroczyła próg i niemal natychmiast usłyszała głosy dochodzące z kuchni. Kobieta słuchała uważniej i uświadomiła sobie, że głosy należą do jej męża i teściowej. Wendy wzięła już głęboki oddech, aby się z nimi przywitać, gdy dotarło do niej coś dziwnego. Mamo, kiedy będę mógł otwarcie spotkać się z Amandą? Kocham ją, zaczął Ethan. Wendy zbladła, a usta jej zadrżały. Co miał na myśli Ethan? Kim była Amanda? Tymczasem Priscilla powiedziała: Synu, nie zabiegałam o stopień niepełnosprawności dla ciebie, żebyś zbyt wcześnie ujawnił nasz plan. Wiesz, że druga komisja lekarska obali fakt niepełnosprawności i wtedy stracisz świadczenia. A co z tego, mamo? Przez ten zasiłek muszę cały czas siedzieć w zamknięciu już dziesięć lat. Za każdym razem muszę drżeć, bojąc się, że Wendy pojawi się w domu, zanim ja wrócę od Amandy. Sprzeciwił się niezadowolony Ethan. W pokoju na chwilę zapadła niezręczna cisza, po czym Priscilla powiedziała: Nie wiem, synku, to wszystko zależy od ciebie. Dopiero w przypadku rozwodu będziesz musiał podzielić majątek. A dom? Dom jest Wendy, prawda? Na twoim miejscu nie robiłabym niczego na siłę i jeszcze jakiś czas żyłabym na jej koszt. Po co się tak spieszyć? Ethan ponownie sprzeciwił się, mówiąc coś w odpowiedzi, ale Wendy już tego nie słuchała. Nieoczekiwana prawda zaskoczyła ją i sprawiła, że spojrzała na sytuację inaczej. Co wy planujecie? Podzielić mój dom? Rozwód? Ha, no cóż, zobaczymy, pomyślała. Z trudem powstrzymując chęć złapania spiskowców na gorącym uczynku, Wendy taktownie zakaszlała i głośno trzasnęła drzwiami wejściowymi. Nieprzyjemnie było jej odgrywać rolę naiwnej, dlatego powołując się na migrenę, poszła prosto do swego pokoju. Początkowo niechęć już opadła, ustępując miejsca zimnej kalkulacji. Tego samego wieczoru Wendy zadzwoniła do Davida i poprosiła go, by znalazł dla niej dobrego prawnika rodzinnego. Podczas gdy Ethan i jego matka zastanawiali się, jak długo będą w stanie ukrywać prawdę, Wendy przygotowywała się do pierwszego ataku. Złożeniem pozwu o rozwód zszokowała męża, który od razu zaczął udawać, że ma kolejny zawał serca. Nie wygłupiaj się, Ethan, wszystko wiem. O twoich przekrętach z mamusią i kochanką Amandą. Ha, nie będę przeszkadzać ci w spotkaniach z Bobim, pod warunkiem, że on sam tego zechce. A teraz do widzenia, powiedziała Wendy na pożegnanie. Przed nią była długa podróż wystawowa po wielu miastach wraz z Davidem i Bobim, podczas której miała po raz pierwszy w życiu dobrze się zabawić. Ethan podjął kilka prób przeproszenia żony, ale jednak na marne.
Wendy nie mogła wybaczyć zdrady, która trwała dziesięć długich lat. Dlatego też podjęła jedyną słuszną decyzję. Żyć dla siebie, swego syna i drugiego męża Davida, z którym to czekało ją zdobywanie coraz to nowych i twórczych szczytów.